Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, Dziecko w pewne. Wygadała się gwiazda TVP. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski poszli swego czasu za głosem serca i dali sobie szansę na miłość. Szybko stworzyli związek, o czym powiedzieli światu stosunkowo niedawno. Ukrywanie prawdy nie podobało się Paulinie Smaszcz, która rozpętała istną medialną burzę. Na ich temat powiedziała już naprawdę sporo, ale sami Kasia i Maciej zachowali klasę i nie wdawali się w medialne pyskówki. Nie zmienia to faktu, że nadal są związani z Pauliną, bo ta przecież jest matką dwóch synów Macieja. Rodzinnych spotkań mogą więc raczej nie uniknąć. A niebawem nadarzy się ku temu kolejna okazja. Jak dowiedziały się media, Franciszek, syn Macieja i Pauliny, niebawem sam zostanie ojcem. Potwierdziła to Paulina, która już nie może się doczekać narodzin wnuczki, którą zamierza rozpieszczać i brać czynny udział w opiece nad nią. Już zadeklarowała, że jedzie do syna i synowej, by im pomóc. Tak, to prawda. To najpiękniejszy prezent na 50 urodziny, jaki mogłam sobie wymarzyć. Musimy być jeszcze ostrożni, bo termin jest dopiero za jakiś czas, ale ja już jestem cała w skowronkach, cieszyła się w rozmowie ze Światem Gwiazd. Zapewne informacja o narodzinach wnuczki ucieszyła też Macieja, który niebawem zostanie zatem dziadkiem. Aż trudno w to uwierzyć. Patrząc na ostatnie zawirowania w jego życiu i przeżywaną przez niego drugą młodość. Nie dociera to także do koleżanki Cichopek i Kurzajewskiego z TVP. Małgorzata Tomaszewska w rozmowie z Faktem nie kryje, że informacja o tym, że Maciek będzie miał wnuczkę, mocno ją zaskoczyła. Jestem w lekkim szoku, ale to wspaniały facet i mężczyzna, choć rodzinnie go nie znam, mówi Małgorzata. Szybko jednak się opamiętała i zaczęła zachwalać kolegę z pracy oraz jego liczne talenty, które mają, jej zdaniem, świetnie się sprawdzić w kontaktach z wnuczką. Jest bardzo inteligentnym człowiekiem, o dużej wiedzy i profesjonalistą, więc na pewno wiele może nauczyć małego człowieka. A nowe życie zawsze jest piękne, podkreśliła.